Pozdro z zatoki, nad zatoki. Mega wieje i nie wychodzę z auta. A wieje tak. Z telefonem. Szyba, zamykaj się. Buongiorno Łuki. Dzisiaj zwiedzanie i hilout przez Samocha. Siemandero Mustafa. Cześć Sebastian. Cześć Radziu. Jest taka pogoda, że nie chce się wysiadać, ale można się nakręcić widokami. Cześć Dragon. Cześć Kornel. Paweł Trojak, siemka. Tomciu Kropek jest, siema. Pozdro Marion. Łuki się wita ze wszystkimi. Elżbieta, cześć. Cześć Rafael. Kamil, witaj. Jest jakby sztorm. Jolanta, witaj. Byłem Damian pochodzić tam w Mechelinkach. Jest i Piotr, buongiorno. Tadziu Sobkowy, cześć. Ale nie chce się. Daj posłuchać fal? Poważnie? To zaraz posłuchacie fal. Masz Mustafa. No. Cześć Ania Bogucka, witaj. Romciu jest, siema Roma. Mega wie. Uuu. Tu jest lepiej. Huha. Nigdy więcej Mustafa nie wyjdę w tą pogodę. Krzysiu Staniak, witaj. Cześć Jacek. Daj posłuchać szumu. No, <laughs> ale piździ. Cześć Dawid. Cześć Adar. Mega pizga, no. Słychać, słychać, Ela. Jest nasz Mario Neodymowy. Wczoraj zjadł dużo pączków. Tak, wczoraj byłem na imprezie. <laughs> Sporo było pączków. I było jeszcze jedzenie, i było picie. Cześć Rafał. No, dokładnie, mega. Wie jak z mojego portfela. A Damian pisze. Trzeba wracać do garażu. Paweł Trojak. No wrócę, wrócę. Chyba dzisiaj w garażu się skrzyknę z ekipą i Może naszego kierownika Arka się odezwę. Po legalu. 6 lat nie byłaś nad morze. Wow. Dawaj, chodź. Jest fajnie. Daję, daję, Tadziu, no. <clears throat> Jolanta się przywitała. Jutro flauta i złotka będą, Sebek pisze. <laughs> Dobrze, trzymam cię za słowo. Piotr się wita z Łukim. Także tak. Starczy posiedzieć, popatrzeć, nie trzeba szukać. Kiedy wypadł na magnesik? Damian, muszę magnes, bo mam magnes pożyczony. Czekaj, mam dwa magnesy pożyczone, ale jak przyjadą, to pójdziemy. Może jutro. Ania Bogucka ma kawusie. Pozdrawiam Sybusia z Warszawy. Łuki prosi o live z garażu. Wszystkich tam trzeba zaprosić do dziupli, tam będzie się znowu działo. Duży w wodzie. Właśnie ja was szukam, Duży. Gdzie ty jesteś? Pozdro, Sławciu. Pewnie w Pacyfiku grasowaliście, Duży, co? Pracujesz, Roman, wow. Ja w sobotę nie mogę pracować. Małgorzata Popiewska. Dzień dobry, Gosia. Przy kawie w domu. Duży, przy kawie. Widzisz, jakbym wiedział, że jesteś na hacjendzie, bym ci podrzucił rzeczy od dużego Piotra. Wszystko już jest. Jeszcze łóżko ciepłe, lepiej wracać do... Tak jest. Od Łukiego do Brodatego Damian pisze. Tak, tak. Także, Duży, musimy się złapać jakoś. Ahoj, Dafirek. Ahoj, zobacz, co tu się dzieje. W samochodzie ładnie tak cichutko. Elo. Elo. Grzech. Ja oglądam YouTube'a. A właśnie Łukiego film wleciał też chyba, mi się wydaje, jak odpalałem live'a. Na kanał Bum Bum Naprawiać. To tam spokojnie, nie szalej. Żeby ci za dużo rzeczy nie zostało. Ja jestem takim mechanikiem, że jak coś składam, to mi zostaje zawsze. Każdemu pewnie tak. Budowlańcowi. Także taka sytuacja.
Jutro jadę odwiedzić na weekenderze. Dzisiaj startują wykopki teamu. Coś słyszałem, Romciu, tylko że byłem od Facebooka. Na chwilę się odcięłem. Od YouTube'ów też. Paweł napisze, ważne, że działa. Dokładnie. Tak, Tadziu, wyrzuci na pewno, tylko trzeba wieczorem z latarką przyjść. No ja kiedyś Audicę rozebrałem i nie wiem ile czasu. 3 lata jeździła praktycznie, a części miałem w garażu jeszcze sporo. Dużo niepotrzebnych rzeczy w samochodach. Po co? Też będę oglądał Adasia. Damian dokładnie, wiaderko też. Tylko musi być słonecznie w miarę. No ale jest mega zimno, nie chce mi się marznąć tak. Ale jest kilka rzeczek na wiaderko. No Mario będzie, będzie. Subik poleciał, wracaj do zdrowia, byczku. No chyba wszędzie tak wieje. Jak duży Zbigniew nie poszedł na wykrywkę, to znaczy, że wszędzie wieje. Cześć Piotrze. Piotr, Piotr. Dokładnie, za dużo napchali w auta. Znikam. Pozdro, trzymaj się Romciu, miłej pracy. W kontakcie. Fucky Lucky Power, siema. Siema rekiny, duży Irek się odezwał. A Irek, ty w domu czy w pracy? Ja pochodziłem po plaży, ale co ty, nogi mi tak zmarzły. W domu, a wszyscy w domu są. A ja sobie zrobiłem objazdówkę Mechelinki, polskie Miami i jeszcze nie wiem, gdzie pojadę. Popatrzeć na wodę sobie. Czy w tym roku będzie jakiś zlocik nad morzem z ekipą? Damian, my często się spotykamy, ale to jest 5 rano, wiesz. Znajdź nas, albo na fejsie się odezwij, to ci dam cynę, gdzie, co i jak, bo na pewno coś będzie. O kurde, na pogrzeb. To źle. No także Damian, jak coś, to mamy dużo spotkań, ale to nie są takie planowane, bo najlepiej na spontanie. Sebek może być, że będzie live. Jutro do stada dołączę, duży Irek pisze. Ekspert Groszek, cześć. Zobaczymy, jak będzie wieczorem. Coś by my wypili by my, o tak. Chlapnęli by my.
Jeszcze musimy porobić. Cześć Dariusz, witaj. Pozdrawiam z Niemiec. Pozdro. Jeszcze musimy poukładać rzeczy na licytację. 11, 12, teraz nie pamiętam dokładnie. Będzie live z licytacją, ale tam będzie kosmos. To już ja nie będę mógł sam prowadzić, bo jestem za bardzo mongą <laughs> do takich rzeczy. Ale jest tyle rzeczy fajnych i cały czas dochodzą te rzeczy. Szymon z Latebry i Piotr będą prowadzić live'a i ja będę z nimi siedział na naszym kanale, na ich kanale i na tym moim. Bo nie da się tego na jednym kanale zrobić. Za dużo rzeczy, wszystkie zajebiste rzeczy. Mario, śmiało rób live'a. Każde ziko się liczy. Będzie się działo, Piotr pisze dokładnie, także <clears throat> damy cynę za kilka dni. Co tu będzie się działo? Będzie grubo, nie? Dlatego Szymon nam pomoże, bo Szymon ma talent. A my to nawet nie policzymy wszystkich fantów. Także tak. Dobra, będę kończył. Jadę dalej gdzieś popatrzeć na wodę. Pozdro z Opola. Dla pana z Opola. Opla, aha. Z Opla, ja Opola czytam. Wszystko dla Łukiego, no. Piotr wie, co jest 5, a jeszcze doszły rzeczy od dużego Piotra i Ewci. Jacek pisze, czy byłem na Babich Dołach. Nie ma nic. Tam są muszle. Można pochodzić, fajne widoki. To się wtedy odezwę. Tu ludzie chodzą. No. Pozdro. Trzymajcie się. Trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim życzę. Pozdro z polskiego Miami. Gdzie to się wyłącza? Pozdro polskiego Miami. Łuki jeździ z nami. O, nawet nie czuję, że rymuje. I cała ekipa. Trzymajcie się, hej. Mechelinek. Jacek, ja byłem w Mechelinkach przed chwilą. Dokładnie przed 5 minut temu, nie, 10 minut temu. Trzymajcie, Jola, pozdrawiam, hej.